Przykro, jak na stadionie nikogo nie ma. Nikt nie gra, pustki. Nam też jest przykro, jak na trybunach nie ma kibiców.
Dokładnie. Ciężko się gra przy pustych trybunach. Dlatego mamy nadzieję, że jutro o dziewiętnastej trzydzieści tłumnie przyjdziecie na mecz. Z kim gramy?
Jutro gramy z Żakiem Wrocław. Pamiętajcie, czerwono-białe stroje to my.
A oni nie wiadomo. A to już mniej ważne.
Oni w żółtych będą, także nie pomylcie.
No i widzimy się jutro na stadionie. Jak zwykle gramy na Sztabowej sto jeden.
Godzina dziewiętnasta trzydzieści.
Do zobaczenia.
Bilety gratis. Rozdawane przy wejściu.
I'm an albatross. I'm an albatross. I'm an albatross, so why? I'm an albatross, so.